Cześć! Dziś kolejna bitwa z T trzydzieści cztery, ponieważ tym czołgiem bardzo fajnie mi się gra, więc postanowiłem nagrać jeszcze jedną bitwę. Znajdujemy się na mapie Polska. Na tej mapie ten czołg sobie świetnie daje radę. Pojechałem jak zwykle prawą stroną i chciałem objechać punkt C. I od razu natknąłem się na M osiemnaście, której mu dałem jeden strzał, trafiłem krytycznie, zabiłem trzech członków załogi. Wiedziałem, że jak nie oddam pierwszy strzał, to będzie ciężko raczej ją pokonać, ale to drugi strzał i M osiemnaście poszła do piachu. Czyli dobry początek bitwy. Pojechałem jeszcze dalej do przodu, żeby zobaczyć, czy nic mi nie wjedzie na dupę. I zauważyłem kolejną M osiemnaście. Znowu szybki strzał, trzech członków załogi zabitych. M osiemnaście już była bezradna. Kolejny strzał i druga M osiemnaście pokonana. Już teraz mogę bezpiecznie udawać się w kierunku punktu C od tyłu. Ale czy tak bezpiecznie, to zaraz zobaczycie. Tutaj jeszcze obserwowałem, czy nic mnie nie objeżdża. I zobaczyłem nagle sztuka, trójkę. Jeden strzał, wizjer kierowcy i czołgu nie ma. I tu jedzie Sherman. Niestety nie zdążyłem przeładować, myślałem, że zabiję go przez ścianę, ale za szybko oddałem strzał. Ten strzał nic nie zrobił, ale nic straconego, postanowiłem pojechać na około. I jak zaraz zobaczycie, oddałem jeszcze strzał jeden, który uszkodził silnik i chłodnicę, ale już nie zdążyłem dobić tej, tego Shermana, bo sumnie ubiegło, tylko asysta, ale też jest dobrze, mamy już na razie trzy fragi, więc jest naprawdę bardzo fajnie. Teraz spokojnie możemy jechać, przejmować punkt C. Naprawdę w tej bitwie ile razy przejmowałem punkty, to jest głowa mała. Nabiłem tyle punktów. Już widać pierwszy w tabeli. Nasza drużyna przejmuje punkt B, czyli wszystko układa się na naszą korzyść. Sporo już graczy z drużyny przeciwnej jest wyeliminowanych z walki. Znowu kolejna bitwa radzieckich czołgów na kontra niemieckie i amerykańskie. Teraz naprawdę rosyjskie czołgi sobie świetnie dają radę na trzecim tierze. Ciężko jest coś Niemcami i Amerykańcami ugrać.
T trzydzieści cztery i K W dają sobie świetnie radę na tym poziomie. Tutaj zesłałem na wszelki wypadek artylerię tak w ciemno. Może coś trafię. I przejęliśmy punkt. Tu nas jeszcze samolot chyba lekko strzelał, jak właśnie widać. Więc postanowiłem uciekać, żeby nie dostać bomby bombą. No widać, nawet K W jeden sobie poradziła z Hetzerem. Też bardzo fajny czołg. Niszczyciel w sumie. I teraz uda, udaje się w kierunku punktu A, żeby pomóc kolegom go przejąć. Zapowiadała się taka szybka bitwa, ale chyba do końca tak nie było. Ale nie spoileruję, zobaczycie sami. Kolejne moje bitwy też raczej będą może nie, może radzieckimi czołgami, może jakimś K W albo S U sto pięćdziesiąt dwa, które ponoć ma bardzo fajne działo. Zdejmuje wszystko na strzał, tego jest bardzo celny o dziwo, bo w historii tak nie było. A co do historii tej trzydziestki czwórki, jeszcze mogę powiedzieć taką małą ciekawostkę, że ostatnie użycie bojowe to było podczas wojny w Jugosławii, czyli niecałe dwadzieścia lat temu, gdzie jeszcze armia jugosłowiańska używała właśnie tych czołgów. Tutaj ostrzelałem wrogiego Berkata, czy próbowałem ostrzelać, trochę go odstraszyć, żeby nie przyszło do głowy rzucić bombę na jakiś nasz czołg. Tutaj się skradam właśnie w kierunku punkt, w kierunku wrogiego respa, ale widzimy, że drużyna przyjmuje punkt B. Wroga drużyna. Ale pojechałem do przodu, może coś z myślą, że coś upoluję. Jakiś czołg, który dopiero by wjechał do swojego respa. Mamy jeszcze pod kontrolą dwa punkty, więc nie jest źle. Punkty spadają na naszą korzyść. I tu właśnie zauważyłem Panzera cztery. Ale strzał za wysoko. Pomalowałem tylko ładowniczego na żółto. I asysta. Ale zawsze asysta to są jakieś punkty.
Wrogowie przejęli strefę.
I wroga drużyna w tej chwili właśnie przyjmuje punkt C. Więc jeszcze tylko krótko spojrzałem na, na respa wroga i udałem się w kierunku punktu C właśnie. Z myślą, żeby go przejąć. Ponownie zresztą, już drugi raz.
Naprawdę ta T trzydzieści cztery jest bardzo mobilna, bardzo fajnie się nią gra, ma świetne działo. Ten czołg ma tylko kłopoty z Tygrysem, ale z innymi czołgami sobie naprawdę daje świetnie radę. Rządzi na trzecim tierze, mogę powiedzieć spokojnie. Z Panterą też nie ma większych problemów. Jeden strzał w wieżę i z Pantera unieruchomiona. Naprawdę w tej bitwie widać, jakie, jaką przewagę rosyjskie czołgi mają nad amerykańskimi. Naprawdę Shermany schodzą cały czas. Jedynie Niemcy tam trochę dają radę. Są w stanie zniszczyć nasze czołgi. I ponownie przyjmuję punkt C. Tu widzimy, że nasz Thunderbolt został zestrzelony przez Wildcata. Tutaj się schowałem, żeby nikt mi nie zrobił niespodzianki niemiłej. I strefa zajęta. Kolejne punkty. Widzimy, że na punkcie B coś się dzieje, ale to jest za daleko dla mnie, już nie będę tam jechał, szkoda czasu. Wolę pilnować te dwa punkty. Teraz się zrobiło nieco chłodniej, więc podniosę lekko grafikę na grze. Myślę, że będzie się to naprawdę lepiej oglądało wszystko. Pliki będą więcej ważyły, ale mówi się trudno. Też się przymierzam do nagrywania Full H D. Może niedługo będzie jakiś taki odcinek próbny. Zobaczę, jak to wszystko wygląda, jak się to przesyła, ile ważą pliki i takie inne rzeczy. No tutaj znowu jadę z odsieczą na punkt A. Tym razem na punkt A. Dobrze, że ten T trzydzieści cztery jest naprawdę mobilny, więc to nie jest Tygrys, szybko się wpiera, możemy wszystko szybko przejechać z punktu jednego do drugiego i wspomóc naszych.
Ale się spóźniłem. Nasi sobie dali radę świetnie. W naszej drużynie też nie zostało dużo graczy, ale w drużynie przeciwnej jeszcze mniej. Tutaj zobaczyłem, czy się nie udaje na punkt B z wrogów. Tutaj jakiś Focke-Wulf, kamikaze, boski wiatr. Rozbił się. Krótkie spojrzenie, już udajemy się znowu w kierunku wrogiego respa. Widać, Su sto pięćdziesiąt dwa daje sobie świetnie radę w tej bitwie. Może następną bitwę, jaką nagram, to właśnie z tego niszczyciela. Tak jak mówiłem już wcześniej. Tutaj widzimy wrogą pelotkę. Strzela do mnie, nie wiem po co. Ja od razu nacisnął J. Jednym strzałem wybiłem całą załogę. Dziwne, bo niemieckimi czołgami tak nie mogę zrobić. Muszę wybijać pojedynczo, inaczej nie da rady. I znowu nam drużyna przeciwna przejęła punkt C. Ale w oddali zobaczyłem, że odrodziła się kolejna M osiemnaście. Strzeliła do mnie całe, całe szczęście, że niecelnie. Ja oddałem jeden strzał, zabiłem jednego członka załogi i parę podzespołów. Zniszczyłem. Drugi strzał to trafienie krytyczne dwóch członków załogi, ładowniczy i operator K M u. Też troszeczkę dostałem po kierowcy, ale trzeci strzał spowodował, że M osiemnaście już się pożegnała z bitwą, chyba na dobre. Chociaż chyba nie. Jak zaraz zobaczycie, za jakąś chwilkę, że się jeszcze nie pożegnała tak na dobre z bitwą. Tutaj jakaś... Ktoś chciał na mnie zrzucić bombę, ale na całe szczęście się mu nie udało. I wszystko wygląda na to, że bitwa zaraz się skończy.
Lecz to nieprawda. Sfrustrowany gracz właśnie z M osiemnaście postanowił mi zrzucić bombę w nagrodę. Ale tutaj już jest koniec bitwy, już nie będę pokazywał, co się było dalej, to zrobię krótkie cięcie i spotkamy się w garażu. I jak widzicie, właśnie byłem pierwszy w drużynie, zabiłem pięć wrogich jednostek. Zaliczyłem dwie asysty, zdobyłem tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa punktów badań modyfikacji oraz dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć punktów badań maszyny. Odkryłem właśnie K dwa, teraz będę miał dylemat, czy zagrać S U sto pięćdziesiąt dwa, czy właśnie tą K dwa, K W dwa. Nie wiem, zobaczymy, czy mi będzie się lepiej grało. I dziękuję za obejrzenie mojego materiału i zapraszam na następne. Dzięki, na